Oto ja, Turek.
Oto ja król mam pod swoim panowaniem trzy części świata. Afrykę, Amerykę i niepojęte lata.
Oto ja, Turek zbrojny, powracam z wojny. Sto tysięcy wojska pobiłem. Bóg świadkiem, czy nie więcej. Tak przed wojskiem uciekali, ręce nogi łamali, do krwi potoku wpadali. Ach Jezu Maria, jak ja to ujrzałem, to cały zadrżałem. I nie pozwolę ci dalej dziatek mordować, choćbym z tobą się miał na ostry miecz próbować.
I dalej doręży, kto kogo zwycięży.
Tyś pogan, ja pogan, obaj my pogani. Podziękujmy Bogu za miecz pożądany. Pamiętasz ty, królu Herodzie, jak biliśmy się w cesarskim ogrodzie, jak krew płynęła ci po brodzie, dostałeś cios w lewe ramię i krzyknąłeś: ratuj mnie, panie!
Ułanie, ułanie, ozdaj mi swe zdanie, bo mi ten Turek kłamstwo zadaje.
Króla Heroda wszędzie wychwalają, a ciebie, Turku, poganinem nazywają.
Ułanie, nie mów tak wiele, bo dreszcz przechodzi mi po moim ciele!
Ułanie, wystąp!
Turku, ustąp!
Nie ustąpię!
Oj, Turku, Turku, nie bądź taki zbrojny, bo nie powrócisz z tej długiej wojny.
Ułanie, ułanie, ty polski rycerzu, trzymaj się mocno na koniu, bo jak cię pchnę, to z konia spadnie.
Tak już ułan spadł pod kaliny krzak, a kalina jak matula szarym liściem go otula, ach lulaj, lulaj.
A ty, koniu mój, ty przy mnie nie stój. Idź do domu, daj znać komu, niech przyjadą, zabiorą mnie na mszę świętą dać.
A koń słuchany poszedł do mamy. Matko, matko, syna swego, weź go z drogi zranionego, niech nie leży tu. Biją dzwony w kościele, biją dzwony od rana. Dzisiaj będziemy chować, dzisiaj będziemy chować polskiego ułana.
Dzisiaj będziemy chować, dzisiaj będziemy chować polskiego ułana. Ułanie, ułanie, weź szablę do ręki, nic ci się złego nie stanie. Dziś w nocy miałem okrutnie przerażający sen. Śniły mi się dwa trony.
Wrony, gawrony!
Na jednym tronie siedziałem ja, a na drugim jakaś mała, niewinna dziecina. Mój tron rozpruszył się w proch i porwał go wiatr, a od miasta do miasta uciekała jakaś niewiasta. Do broni, rycerze, do broni, bo królestwo oddam temu, kto mnie obroni.
Krew przelewałeś i cały świat smucisz. W prochu powstałeś i w proch się obrócisz.
Pikwolony, pikwolony! Jestem diabeł niegolony! Za golenie wódki? Pół litra wódki! Pieruny, kłopoty, inne kłopoty! Nie ufaj Bogu, bo śmierdzi progu! Kostuś, Kostuś, siostro moja! Przybądź do mego pokoja!
Jakżeś śmiała wejść do pałacu mojego bez pozwoleństwa królewskiego? Mów prędzej, kim jesteś.
Ja stara garbata, chodziłam po górach, po las, ten biały portas. Sto par butów zdarłam, zanim ciebie król masz. Chodziłam po całym Betlejem, mało nie zamarzłam, ale ciebie król Herodzie w końcu znalazłam.
A Kostuś, litości, daruj mi życie, jestem bogaty, dam ci złoto i klejnoty.
Zapłatą mnie nie przekupisz, mój jesteś. Te ostatni słowa podpowiadam, a kark kosę zakładam.
Za co okrutne zbytki? Chodź do piekła, boś ty brzydki! U nas w piekle jest wesoło! Umarzymy ciebie smołą i szpachelą, i widłami! Weźmiesz kasą z łbami! <laughs>
Ach, Kostuś, nie miej tyle złości, zdejmij płaszcz, purpurę, okryj te swoje szare kości.
Ja w purpurach nie chodziłam, chodzić nie będę, a takich królów jak ty minałam i minać będę.
Ach, Kostuś, daruj rok, daruj miesiąc, daruj godzinę.
Nie trzeba, nie trzeba, nie trzeba.
Szatanie piekła, ratuj boginę.